Po drugiej stronie linii frontu, tam gdzie Feldgrau dominował, tam gdzie cofał się Wehrmacht po wielkim laniu. Od plaż Normandii nie mogli złapać oddechu. Od plaż Normandii non-stop w odwrocie. Od plaż Normandii, od lania do lania. Z pełnej dywizji została 1/6 składu. Z jednostek wspomagających resztki. Zmęczeni, wyczerpani, karni. Szedł Wehrmacht ze spuszczoną głową, szedł Wehrmacht powoli, bity, z wielkimi stratami. Kto wie, ilu z nich na siłę do niego wzięto. Z Kaszub, Pomorza, ze Śląska, z Wielkopolski. Ilu? Tamtego dnia, kiedy doszli do lewego brzegu rzeki, gdzieś na horyzoncie Antwerpia, tam jako port się jawiła. Niewielki pododdział, zaledwie kilkunastu. Jeden niszczyciel czołgów, kilka pancerzownic. Z baterii przeciwlotniczej został ostatni wóz. Żaden z nich nie pamiętał już, jak wygląda dom. Jego dom, ten sprzed kilku lat. Piąty rok w mundurze. Piąty rok na froncie. Piąty rok w oparciu o listy. Piąty rok. Ot Karlus popatrzył na kumpla siedzącego obok i zapytał: kaj idziesz? Nie kaj, nie godoj tak jak doma, bo zaraz się przyczepią. Griczek, Griczek, komm? Grzyczek podniósł się, a potem pobiegł, krzyczał: Jawohl, Herr Oberleutnant, was sprichst du? Nichts. Przez sekundę pomyślał: Karlusie głupi, nie mów. Zmęczeni, zmęczeni, zmęczeni. I tylko w eterze ktoś wyłapał: baca jeden, baca jeden, ruszajcie. Dwa Willisy lewą drogą w stronę rzeki. Jak traficie na opór, wracać. Nie dajcie się zabić. Nie dajcie się zabić. Za późno. Była jesień. Listopad 1944. Hen gdzieś na flandryjskiej ziemi. Tak, oni też nie czytali. Oni też tylko mówili. Trochę inaczej. Może tak jak i dziś.
Nowakowski, wziąłeś piata? Wziąłem! Melduję, że wziąłem. Jak podjedziemy na 200 metrów, popatrz. Przez sekundę przytulili się do miedzy. Szli pomiędzy wysokimi trawami. Schowaj tą rurę, durniu, bo cię zobaczą. No to jest! Potem jeden, drugi, piąty. Jeszcze sobie pomyślą, że to jacyś Tomis idą. To my. Pamiętaj, my jesteśmy z 10. Trzymał piata tuż obok siebie. Załadowanego. Panie poruczniku, widzi pan? Widzę. Widzę. Wioska żywej duszy. Wysiedlili sukinsyny. Wysiedlili. Kto został? Tylko tych kilka chałup. Widzisz tego Mardera? Musisz go trafić za pierwszym razem, bo potem już nic nie będzie. Bał się. Cholernie się bał. Przytulił się do miedzy. Wyszedł jeszcze 200 metrów do przodu. Obejrzał się. Widział, nie szli za nim. Szedł sam. Niósł pancerzownicę, gotowy do tego, żeby jej użyć. I tylko cały czas mu grało: musisz trafić, musisz trafić, do cholery musisz trafić. Co z tego, że za nim była drużyna, za drużyną pluton, za plutonem kompania. Cały Podhalański stał w drugim rzucie. Pójdą później. Zanim pójdą. Moerdijk. Mała miejscowość. Moerdijk. Dziś inna cywilizacja. Moerdijk. Popatrzył, tak jakby się czegoś spodziewali. Po cholerę podnosił tą lufę. Musiało się coś zepsuć. Potem przyjrzał się uważnie. Tak. Rutynowo to robili. Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej. Schowany gdzieś w szuwarach. Dotykał tego gruntu i sam do siebie mówił: chrzanić to. To zupełnie inna ziemia niż u nas. Kompletnie inna. Flandria. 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 Przez sekundę pomyślał, a może by kiedyś wrócić tu z rodziną. Tylko kiedy będzie to kiedyś? Przez sekundę, a potem wszyscy się podnieśli. Wer schießt! Wer schießt! Widzieli tylko, jak głowy pochylone w brytyjskich hełmach posuwają się i tylko słyszeć było: spieprzaj! Spieprzaj! Dawał jak najgłośniej, jak najszybciej. Do tyłu! Miałeś trafić, do cholery! No nie wyszło, do tyłu! Jeden, drugi, trzeci, piąty. Byle do jeepa. Potem widzieli, jak Marder odpalił, jak nagle ruszył. Odpalaj to auto! Odpalaj! Jesienny dzień. Zwykły jesienny dzień. Wołaj przez radio batalion. Tu baca 2, tu baca 2, tu baca 2. Możecie zaczynać. Baca 1, baca 1 słyszę. I poszło w eter. Ruszaj!
Ruszaj! Zaczęło się. Anno Domini 1944. Z grupy Armii West zostały resztki. Ci, którzy cofali się, to już było wojsko w przenośni. Ale karne. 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 Ein Befehl mit Maschinengewehr in First Linie. A potem szybko, pięciu, siedmiu i tylko zobaczyli kurz. Verflichte Tommies! Verflichte Tommies! Jeep jak szybko pojawił się, tak szybko, tak szybko odjeżdżał. Przez sekundę jeszcze wymierzył w tamtą stronę, nie sięgnę, nie sięgnę. I tylko tam ta rozmowa, która została: jesteśmy pod ogniem, tu baca 2, tu baca 2, jesteśmy pod ogniem, tu baca 2. Dajcie wsparcie, dajcie wsparcie. Przez sekundę coś przeleciało obok, a potem i wybuch za wybuchem. 200, 500, 700 metrów gdzieś w tle. Cholera, ale mieliśmy szczęście. Duże szczęście. Był zwykły listopadowy dzień. Moza płynęła szara, taka jak do tej pory. I tylko oni, z 10. Dragonów i z podhalańskiego batalionu, z czarnych beretów, tylko oni szli na pierwszą linię. Jeden się przeżegnał, drugi, trzeci zapytał, jakby co, to wyślij do domu. Czwarty, piąty i tylko w eterze słychać było: Baca 2, ruszamy, baca 2, ruszamy, baca 2, poszli. Przyłożył kolbę do ramienia. Ach, Karlusie jeden, gdzie cię rzuciło? Karlusie, ale Befehl to jest Befehl. A potem puścił pierwszą, potem drugą serię. Widział, jak pociski skupienie zbierały na transporterze opancerzonym. Widział, jak się odbijały. Siedzący obok niego przeklinał: Verflichte Tommies! Verflichte Tommies! I nagle przez sekundę pomyślał, a może to nie oni? Może to nie Angole? Może? On rodem ze Śląska. On siłą wzięty. On teraz przy MG42 stojący. On pytający sam siebie: przeżyj, przeżyj, Karlusie. Widział oliwkową piechotę, jak szli, widział, jak padali. Widział, jak skupienie ognia było skuteczne. Mieli straty. I tylko ich oficer cały czas: Feuer! Feuer! Jesteśmy pod ogniem. Piąty, szósty, siódmy.
Przez chwilę przemyślał, na Boga, bliżej do ziemi. Bliżej do ziemi! Do ziemi! Tu baca 3, tu baca 3, dajcie koordynaty, dajcie koordynaty. Tu baca 2, jesteśmy pod ogniem, tu baca 2, 200 metrów do przodu, 200 metrów na skupienie. Krótki ruch dłonią, koordynaty wprowadzone, ognia! 10 kilometrów za linii frontu coś żygnęło i poleciało prosto w stronę szosy na Moerdijk. Ktoś krzyczał, że chce pomocy. Ktoś prosił sanitariusza. Ktoś się modlił. Ktoś prosił o łaskę. Nikt jej nie dawał. Herr Leutnant, Herr Leutnant, jakie straty? Zostało nas tylko 11. Herr Leutnant, reszty nie ma. Verdammt, verdammt, Thomas. Jeszcze spojrzał w stronę Mardera. Jeszcze jeden strzał. Wzdłuż linii widział, jak sunął jeden za drugim transporter za transporterem. Nie mamy czym. Nie mamy czym ich zatrzymać. Verflichte Tomis. I tylko Karlus słyszał, jak z drugiej strony ktoś krzyczał: naprzód! Pomyślał, to nie Angole. Naprzód do cholery! To nie Angole! No do cholery naprzód! To nie Angole! Karlusie jeden. Mówią po naszemu. Przez sekundę pomyślał, nie może być. Polak po drugiej stronie. Skąd? Jakim sposobem? Pamiętał, jak go ugrali. Pamiętał, jak siłą z domu. A potem był już tylko front. I nagle teraz sam zrozumiał, do swoich strzelał. Do swoich. Stał oficer obok niego i mówił: celniej, celniej. Przez sekundę zastanowił się, a potem, kiedy padł, myślał: nie, dość, nie. Moerdijk. Zwykła droga przez ziemię flandryjską. Moerdijk. Bo zapłynęła gdzieś w tle. Moerdijk. I nagle szli na odległość szturmową. Wyciągnął pancerzownicę. Ten krzyczał: Karlusie, nie strzelaj! Zrozumiał, że i tak go nie rozumie. Potem, kiedy pocisk pęknął, ktoś jęknął po drugiej stronie, krzycząc. Ktoś klął po polsku. Był listopadowy zwykły dzień. Taki jak ten, który mamy przed oczami. Mogło tak być, bo było, bo było, bo było.
Pass auf, pass auf! Hinten sind Leute! A potem, kiedy krzyknął: „Cofnij, ostrożnie!” Zostały jeszcze trzy pociski. Tylko trzy. Z lewej i z prawej strony nie weźmiemy ich. Popatrzył młody Niemiec. Zniszcz! Wziął pancerzownicę, wyskoczył na drogę, wycelował. Albo, albo. Ktoś kiedyś czytał Szekspira. Ktoś mówił o być albo nie być. Ktoś do siebie, pragnąwszy spokoju, coś recytował. Patrzył stary Karlus, nie wierzył. Sam w oczy patrzywszy, nie wierzył. Przegrywali. Herr Leutnant, Herr Leutnant, Herr Leutnant, was wird später? Was wird später? Ruhe! Tylko tyle usłyszał. Ruhe. Młody Gurke, hen spod Heidelbergu, widząc, sam zrozumiał. Inaczej być nie może. Karlusie, weź tą szmatę i idź do nich. Ale ja nie znam angielskiego. Dasz sobie radę. Może to nie Anglicy. Karlusie? Podszedł. Widział, że z naprzeciwka idzie do niego oficer z białą szmatą. Popatrzył na niego, pokazał mu mundur. Karlus nie wierzył. Miał hełm, na hełmie orła. Mówił: „Kajs, kaj, kaj”. I z drugiej strony usłyszał: „No co, byku, ty Ślązak jesteś?” „No Ślązak, 4 lata, siłą wzięli.” „Siłą. To idź im powiedz, że jak się nie poddadzą, to dostaną jeszcze od artylerii trzy razy tyle. Idź im powiedz. Ale idź im powiedz, jak chcą żyć, to niech się poddadzą”. Moerdijk, 1944. Herr Leutnant, wir müssen ergeben uns. Was? Wir müssen ergeben uns. Zdjął hełm. Przetarł twarz. Zrozumiał. Przegrali. Co zrobić teraz? Miał ich kilkunastu, żywych kilkunastu. Przez sekundę przestali strzelać. Wszyscy. Jak na zawołanie zrobiło się cicho.
Popatrzył w ich twarze. Będziemy się poddawać. Wir ergeben uns. Wir ergeben uns. W pruskiej duszy coś zagrało. Das ist unmöglich. Wir müssen ergeben uns. Das stimmt? Podeszło do niego dwóch oficerów. Ten drugi, hardy, przez sekundę popatrzył na niego. Warum? Bis letzte Patrone! Nicht heute. Nicht jetzt. Das ist alles. Karlus podszedł do drogi, podniósł ręce i ruszył do przodu. Szedł jako pierwszy. Spojrzał za siebie. Kameraden kommen! Szli z białą szmatą. Powoli. Nie nawykli do poddawania się. Nie nawykli do klęski. Nie nawykli do tego, co im życie teraz przyniosło. I nagle z lewej i z prawej strony wypadła oliwkowa piechota. Nowakowski, Sztym, Czubski, na prawe, reszta na lewe. I żywych mi ich brać, żywych, żywych. Gdzie jest ten ze Śląska? Ech, Karlusie, Karlusie. Podał mu dłoń, choć chciał podnieść niemiecką fanę. Przez sekundę pomyślał, to już koniec. Spojrzał w oczy. Ech, Karlusie, tobie życie zawdzięczają. Tobie! Spojrzał za siebie. 5 lat w mundurze. 5 lat na froncie. 5 lat dość! I nagle wszystko się kończyło. Wszystko. Dosłownie. Wszystko. Baca 2 do bacy 1, baca 2 do bacy 1, baca 2, wołaj radio, wołaj! Baca 2, droga na Moerdijk czysta. Idziemy do przodu. Idziemy do przodu. Flandria, 1944. Czarne Diabły. Pierwsza dywizja pancerna. Po latach ci, którzy w większości do domów wrócić nie mogli. Scenariusz życie napisało. Reżyseria Najwyższy. Wysadzali dla Państwa Anna i Artur Sobieraj.